Pandemia wpłynęła bardzo korzystnie na rynek General Aviation i tak naprawdę spowodowała, że ta dziedzina lotnictwa po prostu rozkwitła. Dzięki temu, że klienci mogli korzystać z transportu dyspozycyjnego, byli w stanie odbyć bardzo wiele podróży, które po prostu w, liniami rejsowymi nie były możliwe do zrealizowania. Nasza branża, nasza dziedzina, po prostu dział lotnictwa, mógł cały czas konsekwentnie realizować swoje loty, ponieważ ograniczenia dotyczyły na samym początku tylko i wyłącznie linii rejsowych. Więc osoby, które szukały możliwości odbycia swoich podróży, czy biznesowych, czy prywatnych, no tak naprawdę były skazane na, na małe lotnictwo i to była jedyna możliwość, która pozwalała im na odbycie swoich, swoich podróży. Było to naprawdę bardzo dużym plusem dla nas, dla naszej branży, która tak naprawdę nigdy wcześniej tak nie rozkwitła, jak właśnie podczas pandemii. I taki pik właśnie, kiedy, kiedy czuliśmy, że naprawdę ruszamy i, i, i to, że tak powiem, po prostu jesteśmy w stanie bardzo dużo lotów wykonać, rozpoczął się właśnie w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy naprawdę zarówno nowi, jak i dotychczasowi klienci no, zgłaszali się do nas po prostu na bieżąco cały czas, pytali o możliwości odbycia właśnie podróży na, na swoje czy wakacyjne kierunki, czy typowo biznesowe, żeby i utrzymać ciągłość właśnie swojego biznesu, swoich działalności, czy żeby po prostu troszkę odpocząć z rodziną w miejscowościach, gdzie na przykład posiadają swoje po prostu wille. Także to była jedyna furtka, ratunek. My też czuliśmy się, że jesteśmy bardzo potrzebni. W zeszłym roku bardzo popularną destynacją w czasie, kiedy linie rejsowe nie, po prostu nie mogły tych lotów odbywać, była Portugalia. Po prostu e, wykonywaliśmy taką ilość lotów do Portugalii, że spokojnie moglibyśmy powiedzieć, że to był taki shuttle flight i odbywał się cyklicznie co, co kilka dni w jedną czy w drugą stronę. Także to nam umożliwiło właśnie odkrycie Portugalii na nowo. Jeżeli miałabym teraz określić, które podróże, że tak powiem, dominują rynek, to jednak wskazałabym tutaj biznes. Ponieważ osoby, które czy prowadzą swoje korporacje, czy sprawują, że tak powiem, funkcję na najwyższym szczeblu kierowniczym, po prostu czasami nie mogą odbyć rozmowy telefonicznej, czy też spotkania online, które teraz też w wielu wypadkach wystarcza, tylko musi po prostu polecieć i załatwić tę sprawę osobiście. Dlatego też zapytań jest coraz więcej, czujemy, że właśnie boom i pik przed nami i rzeczywiście tutaj biznesowe podróże będą mocno przeważały.